Hejka, tu WalkiriaLps. Dzisiaj ze mną jest moja młodsza cioteczna siostra Daria
Hejka.
i najmłodsza cioteczna siostra Dominika, która nie będzie z nami nagrywać, ale będzie siedzieć obok nas, ponieważ przyszła. Tak? Cisza. Dobra. A więc dzisiaj nagrywamy LPS-y Głupia versus Mądra.
No. Poduszka powinna być tu, a się przesunęła. Wiem.
Głupia versus mądra, hashtag 2, bo już jedno nagrywałyśmy. Ale trudno.
No właśnie.
Więc jeżeli usłyszycie jakieś dźwięki typu gadanie rodziców, starszych lub coś takiego, to przykro mi, ale jesteśmy w pokoju obok, a nasi rodzice, dziadkowie itd.
I wujkowie.
Są na Wigilii. Tak, na drugiej tej. No i się spotkali na tej kolacji, a my siedzimy w pokoju dziadków. Dobra, więc zaczynajmy.
Pościelasz łóżko jej?
Głupia. Może wejdę na lapka. No jak to coś się otwiera? No, o nie. A, chyba zepsułam laptop. O, już wiem, jak to się otwiera. Trzeba tak. Dziwne. Mądra. Pooglądam na laptopie może coś.
Nie mądra. Głupia. No dobra, muszę się w coś ubrać. Tylko w co? Dobra, muszę się w coś ubrać, ale w co? Głupie szafa. Dobra, muszę... Mądra. Dobra, muszę się w coś ubrać, tylko w co? Może poszukam.
Głupia. Mądra. Jestem cicho.
Mądra. Dobra, pójdę spać, bo cały dzień się bawiłam. Głupia. O Jezus Maria, muszę iść się przespać, bo cały dzień się bawiłam.
Głupia. Nie dosięgam! Ta spódnica jest za wysoko. Ała. Mądra. Nie dosięgam. Mam pomysł.
Idź gdzieś. Idź gdzieś. Idź gdzieś.
Jest.
Idź mondra. Dobra, muszę wybrać jakiś płyn, tylko który. Może wezmę ten, pierwszy lepszy. O nie, spadł mi. Głupia, głupia, głupia. Głupia, głupia. O Jezus, Jezu. Oh my god. Głupia. Dobra, wezmę ten szampon, bo muszę jakiś wziąć. Idę.
Tym oto Chciałam powiedzieć, tym oto spodem kończymy odcinek. Więc tym oto sposobem kończymy ten odcinek. Zapraszam Was na poprzednie odcinki i kolejne odcinki i papatki.
No zrób coś, pomóż mi jakoś.
Dobra, chodźcie! Chodźcie!
Bo by zaraz mi lilę popsuła.